Ta akcja została przerwana. Ale bardzo ciekawy mecz nam się zrobił te ostatnie minuty.
O, teraz szansa przed Robertem Lewandowskim, zabierze się z piłką, wbiegnie w pole karne i ustali wynik chyba. Tak jest, drugi gol w tym meczu Roberta, 90. minuta. I to już chyba przesądza o wygranej Dortmundu w Wolfsburgu.
Potwierdził tylko wysoką swoją formę. Świetne wejście. Grał dzisiaj jak profesor, także uważam, że to jest najlepszy zawodnik dzisiaj na boisku, Robert Lewandowski.
Tutaj no niby główka Marcela Schäfera, ale główka do środka, na której skorzystał Robert. Zabrał się z akcją natychmiast do przodu. No i do końca kontrolował sytuację. Techniczne, piękne, wcale niełatwe to uderzenie. Ponad bramkarzem, ponad i też z boku. No nie miał szans zareagować odpowiednio Diego Benaglio. Tak strzela tej klasy napastnik, co Robert Lewandowski. Bardzo trudny mecz, szczególnie w tych ostatnich 20 minutach. No i ten gol, który wszystko wyjaśnia. Od razu gratulacje od trenera, od Iwana Perisicza dla Roberta, a więc już 19.